Cześć, ja jestem MarLozTV, to jest e, reklama e, serwera OXI na serwerze oxylon kropka pl, czyli Minecraft na modach. E, to już nie jest zapowiedź, teraz już wiemy, kiedy będzie otwarty, jest już e, praktycznie skończony, jest właśnie pisany regulamin tam e, na dole. E, więc, więc już jest pełną parą przygotowanie do s-, oficjalnego startu serwera. Jest tutaj naprawdę bardzo dużo modów. E, dla tych, co nie widzieli zapowiedzi, e, to tutaj na reklamie też pokażę tak szybko. E, jest dwadzieścia sześć, e, kart, tych bardzo dużo mikstur jest, bardzo dużo jakichś tam nowych, e, tych nowych, e, bloków, jakieś, e, takie, takie, takie akwaria są, jakieś, Jezu, tego jest naprawdę dużo, sam, sam się nie zapoznałem ze wszystkim. E, pisaliście mi w zapowiedzi, czy są mody techniczne. Są dwa mody. Buildcraft, który, który większość z was powinno znać, jeżeli grają w Minecrafta na modach. Mm, no i jest jeszcze App Leader jakiś tam, to jest na komputery. E, tylko te dwa mody techniczne mamy. E, tam ktoś pisał jeszcze w komentarzu, żeby dodać i tam dał nazwę moda, nie pamiętam, coś tam mechanik, coś tam. Czy, no coś, coś takiego, nie pamiętam nazwy. E, I teraz, e, krótka taka informacja. Jeżeli dajecie mi jakieś modyfikacje, ja je dodam, nie ma problemu. Paczka jest modyfikowana, może być w każdym momencie, nawet po wydaniu paczki, po starcie. Możemy dodać moda, a wy nawet o tym nie będziecie wiedzieli, bo wam się będzie ak-, aktualizowało automatycznie. Więc w każdej chwili możemy dodać modyfikację lub usunąć modyfikację. Dla nas to nie jest problem. Tylko że jeżeli wysyłacie jakiegoś moda, sprawdzajcie, czy jest na jeden sześć cztery, bo ten mod, co dostałem w komentarzu, ja go szukałem. Bo mi się naprawdę też ten mod spodobał i chciałem go dodać. On tam miał jakieś jetpacki, miał jakieś bronie mechaniczne, miał jakieś teleportacje, jakieś tam inne rzeczy. Ja go chciałem dodać, ale on jest na jeden siedem dziesięć, najmniejszą wersją. Są jakieś, znalazłem jakieś fora, co są na jeden sześć cztery, ale serwer na nich nie chce wystartować, bo brakuje jakiegoś pliku, bo to są jakieś kopie czegoś. Jeżeli wysyłacie nam jakieś modyfikacje, sprawdzajcie, czy one są na jeden sześć cztery. Jeżeli są, wtedy wysyłajcie albo linka do tej modyfikacji, albo nazwę tej modyfikacji, ale nie wysyłajcie, bo znaleźliście tam u kogoś na serwerze, który ma jeden siedem dziesięć czy, czy coś takiego i wysyłacie, bo fajny mod i chcielibyście go.
Takiego czegoś nie wysyłajcie, bo po prostu my go szukamy i nie możemy go znaleźć. Sprawdzajcie, zanim wyślecie. Dobrze, dlaczego to jest tak mało modów technicznych jeszcze szybko chciałbym powiedzieć. Ta paczka była robiona z myślą survivalowym, że właśnie takie dungeony, jakieś, żeby były jakieś takie ruiny, nie wiem co tam jest, e, jakieś, e, o ropa, to jest z Buildcraft, e, jakieś, jakieś nowe drzewa, biomy i tak dalej, i tak dalej. Ta paczka jest z, em, z myślą o tym robiona, a nie żeby robić jakieś reaktory czy Bóg wie co. Eee, co dalej? Oficjalny start będzie w sobotę dwudziestego trzeciego, czyli za trzy dni. Raz, dwa, tak, za trzy dni. O godzinie oś-, e, osiemnastej, tak. O godzinie piętnastej lub szesnastej. E, ja planuję o piętnastej, ale jeżeli by coś tam się jednak stało, to szesnasta będzie godzina później, ale oficjalnie uznajmy, że będzie o godzinie piętnastej. E, jeżeli teraz chcecie już sobie w tym momencie pobrać paczkę tam na survivalu, e, wróć na survivalu, na singlu, sobie zobaczyć, co ona ma, czego nie ma, c-, jak, co pierwsze robić, gdzie się budować. Proszę bardzo, tu jest w lewym górnym rogu, mm, pojawi wam się, e, miniaturka do filmu, który też jest u mnie na kanale, lub możecie teraz sobie zeskrolować w opisie. Ogólnie zapraszam też do opisu, bo tam znajdziecie, e, ciekawe informacje. A, ale w opisie też znajdziecie instalację tego moda, skąd go pobrać, e, jak uruchomić i... No i, no i to tyle. <laughs> I pobieracie i czekacie do soboty lub sobie gracie na tym, na... E, na singlu na komputerze. No i co? Jest tu bardzo dużo modyfikacji. E, każdy ktoś, każda osoba, która lubi Minecrafta lub nie lubi Minecrafta, ale lubi Minecrafta, no, no to nie ma sensu. Która lubi Minecrafta na modach, może tak będzie lepiej, znajdzie na tej paczce coś dla siebie. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo paczka była robiona właśnie dla takich ludzi. Co tutaj można? No są tu bardzo dużo nowych miksturek. Nie wiem, jak się, się robi, ale wy chyba szybciej ogarniecie to ode mnie. E, możecie sobie nawet przywołać jakiegoś zwierzaka, mi się na przykład ten podoba. E, możecie go sami zrobić, siodło i fajerwerki, lub tam nawet kurczaka, czyli e, zwykłe mięsko i siodło i, i, i tutaj go nie zespałnię, ale tu go zespałnię. I możecie takie coś przywołać, zwykły kurczak, ale możecie prawym na niego usiąść i zapieprzać z nim tam wszędzie. Chyba może lat... A nie, kurczaki nie latają, ale opadają powoli. No to jest na, na wzór właśnie tego. E, możecie też na takich zwierzakach latać, na przykład ja lubię latać, no nawet smoka możecie zrobić, to już pokazywałem w zapowiedzi.
Eee, ups, zejdę. Na przykład takiego małego, no może nie małego, ale o takiego smoczka możecie sobie przywołać i to jest wasz pet, który będzie, może nie będzie za wami chodził. E, chyba, bo ja teraz na gamemodzie jestem, nie wiem, na gamemodzie nie chodzi przynajmniej, ale możecie go jak konia, o, może tak, jak konia, możecie go sobie przywołać i sobie na nim latać. Czy on zieje ogniem, czy czymkolwiek? Nie. Ale możecie sobie na nim latać jak na koniu, jak najbardziej i eksplorować nowe tereny. Yy, są tutaj bronie, na przykład ten, który zadaje pięćset damage, smok mi ucieka. Który zadaje pięćset damage'u. Da się go zdobyć normalnie w survivalu, nawet da się go skraftować. Nie wiem jak, sami musicie to ogarnąć, ale jest epicki, bo zadaje chyba każdego monachita, nawet jakiegoś tutaj e, pana, no, i go wpieprzył. E, ta broń jest <laughs> jeszcze dosyć duża. No, musicie przyznać, jest wielka. E, tak, ale macham taką dzidą. No i, i co? No i nie będę tutaj się rozgadywał zbyt dużo. E, zapraszam na godzinę piętnastą na, w sobotę dwudziestego trzeciego jest oficjalny start serwera. O, I P tego serwera e, oraz jak zainstalować paczkę znajdziecie w opisie, więc zapraszam do opisu lub możecie teraz sobie kliknąć w lewym górnym rogu na miniaturkę do instalacji tej paczki. E, i, I tyle. Zapraszam Was bardzo serdecznie i czekamy na Was na serwerze. Cześć!